Witaj na kanale Cyfrowe Przygody i zasubskrybuj nasz kanał.
Sny są
Naturalną częścią naszego życia i pojawiają się podczas snu REM, Rapid Eye Movement. Sny mogą być wynikiem wielu czynników, takich jak emocje, przeżycia, doświadczenia, a nawet ciało fizyczne. Naukowcy uważają, że sny służą do przetwarzania i uwalniania emocji oraz doświadczeń z dnia poprzedniego. Przetwarzanie informacji z dnia poprzedniego pozwala na lepsze radzenie sobie z trudnymi sytuacjami i lepsze zrozumienie siebie. Sny także mogą być sposobem na rozwiązywanie problemów. Wiele osób twierdzi, że ich marzenia pozwala im na rozwiązanie problemów, które miały w ciągu dnia. Ciało fizyczne także ma wpływ na sny. Niektóre leki i choroby mogą powodować dziwne sny lub bezsenność. Hormony również mogą mieć wpływ na sny, zwłaszcza w okresie dojrzewania i menopauzy. Niektóre sny są bardziej intensywne i realistyczne niż inne. Są one zwykle bardziej skomplikowane i trudniejsze do zrozumienia. Sny te często są powiązane z emocjami, które przeżywamy w ciągu dnia. Nie ma jednej odpowiedzi na pytanie, skąd biorą się sny, ponieważ jest to skomplikowany proces związany z wieloma czynnikami. Ważne jest, aby zrozumieć, że sny są naturalną częścią naszego życia i mogą pomóc nam w przetwarzaniu emocji i doświadczeń. Sny są również ważnym elementem naszego zdrowia psychicznego i fizycznego. W ciągu snu nasz mózg przetwarza informacje, uczy się nowych rzeczy i regeneruje się. Bez odpowiedniej ilości snu, nasze ciało i umysł nie będą działać prawidłowo. Sny mogą być również interpretowane jako symbolika i przesłanie od naszej podświadomości. Wiele osób korzysta z interpretacji snów, aby lepiej zrozumieć siebie i swoje emocje. Sny mogą również być wykorzystywane jako narzędzie terapeutyczne w leczeniu różnych zaburzeń emocjonalnych i psychicznych. Niektóre osoby mogą mieć trudności z przypominaniem sobie swoich snów. Można jednak ćwiczyć przypominanie sobie snów poprzez zapisywanie marzeń sennych po przebudzeniu oraz poprzez stosowanie specjalnych technik relaksacyjnych przed snem. Podsumowując, sny są naturalnym procesem, który ma ważną rolę w naszym życiu. Służą do przetwarzania emocji i doświadczeń, a także do utrzymania zdrowia psychicznego i fizycznego. Mogą również być interpretowane jako przesłanie od naszej podświadomości i mogą być wykorzystywane jako narzędzie terapeutyczne. Sny mogą również być kontrolowane przez niektóre osoby za pomocą tzw. Lucid dreaming, czyli świadomego snu. Lucid dreaming polega na tym, że osoba jest świadoma, że śni i ma możliwość kontrolowania swoich marzeń sennych. Lucid dreaming jest uważany za potężne narzędzie rozwoju osobistego, ponieważ pozwala na uwolnienie kreatywności, rozwiązanie problemów i przepracowanie trudnych emocji.
Badania naukowe nad snami są nadal prowadzone, aby lepiej zrozumieć ten złożony proces. Naukowcy próbują odpowiedzieć na pytanie, dlaczego śnimy i jakie funkcje pełnią sny. Badania te obejmują analizę mózgu podczas snu, badanie marzeń sennych oraz stosowanie różnych technik do kontrolowania snów. Wniosek jest taki, że sny to naturalny proces, który ma ważną rolę w naszym życiu. Służą do przetwarzania emocji i doświadczeń, a także do utrzymania zdrowia psychicznego i fizycznego. Mogą również być interpretowane jako przesłanie od naszej podświadomości i mogą być wykorzystywane jako narzędzie terapeutyczne. Nauka o snach jest nieustannie rozwijająca się dziedzina, która pomaga nam lepiej zrozumieć samych siebie i naszą podświadomość. Oprócz tego istnieją również różne zaburzenia snu, takie jak bezsenność, zaburzenia snu REM i zaburzenia snu parasomni. Bezsenność to trudność w zasypianiu lub utrzymaniu snu, która może prowadzić do zmęczenia, rozkojarzenia i problemów z koncentracją. Zaburzenia snu REM to zaburzenia, w których osoba ma trudności z utrzymaniem snu REM lub ma nadmierne sny REM, które mogą prowadzić do trudności w wybudzaniu się. Zaburzenia snu parasomni to różne nietypowe zachowania, takie jak chodzenie po śnie, koszmary senne, bezdech senny i inne. Leczenie tych zaburzeń snu może obejmować terapię behawioralną, leki i lub zmiany w stylu życia, takie jak zwiększenie aktywności fizycznej, unikanie napojów z kofeiną przed snem, unikanie długiego leżenia w łóżku po przebudzeniu i utrzymywanie regularnego rytmu snu. Podsumowując, sny to naturalny proces, który ma ważną rolę w naszym życiu. Służą do przetwarzania emocji i doświadczeń, a także do utrzymania zdrowia psychicznego i fizycznego. Mogą również być interpretowane jako przesłanie od naszej podświadomości i mogą być wykorzystywane jako narzędzie terapeutyczne. Nauka o snach jest nieustannie rozwijająca się dziedzina, która pomaga nam lepiej zrozumieć samych siebie i naszą podświadomość. Istnieją również różne zaburzenia snu, które mogą wymagać leczenia. Jeśli masz trudności związane z snem, zalecane jest skonsultowanie się z lekarzem lub specjalistą od snu. Subskrybuj kanał Cyfrowe Przygody. Będziesz na bieżąco z nowymi filmami i informacjami. Zachęcam do komentowania. Wymień poglądy i doświadczenia z innymi osobami. Zostaw komentarz i subskrybuj kanał.